Witam Państwa serdecznie, moje nazwisko Adam Miarka. Dziś będę chciał podzielić się z Państwem takim tematem Boże uzdrowienie. Będę mówił o tym, jakie były powody, dla których Pan Jezus dokonywał cudownych uzdrowień, które zostały opisane na kartach Ewangelii. Będziemy również rozważać, czy wiara jest jedynym kryterium takiego nadnaturalnego, cudownego uzdrowienia, którego wiele z nas wierzy, chciałoby doświadczyć. Będziemy chcieli zastanawiać się również, jaką rolę w takim Bożym procesie uzdrowienia ma przestrzeganie zasad zdrowego stylu życia oraz czy Bóg uzdrawia także przy pomocy naturalnych terapii. Boże uzdrowienie rozumiane jest w niektórych chrześcijańskich kręgach jako wypełnienie mocą Bożą i przewrócenie fizycznego zdrowia. Centralną sprawą jest tu człowiek i jego wiara. Choroba jest jak łańcuch, który wiąże człowieka i który musi być zerwany, dlatego że wolą Bożą z pewnością jest, aby człowiek był zdrowy i szczęśliwy. To jest taka filozofia, która jest za tego typu myśleniem. Wszystko jest możliwe dla wierzącego. Oczywiście są to słowa Pana Jezusa i musimy do nich poważnie podejść. A Jezus rzekł do niego, co się tyczy tego, jeżeli coś możesz, to wszystko jest możliwe dla wierzącego. Jak powinniśmy rozumieć to sformułowanie wszystko jest możliwe dla wierzącego? Kiedy popatrzymy na list Jakuba, 5 rozdział, który mówi na temat uzdrowienia, czytamy tam: wyznawajcie tedy grzechy jedni drugim i módlcie się jedni za drugich, abyście byli uzdrowieni. Widzimy tutaj, że w tym procesie uzdrowienia potrzebna jest również naprawa relacji, pewna odnowa duchowa. Wiele może usilna modlitwa sprawiedliwego, czytamy. Nie jest tutaj napisane, że wszystko może usilna modlitwa sprawiedliwego. Nie czytamy, chociaż może to zabrzmieć dziwnie, że modlitwa jest wszechmogąca. Wszechmogący jest Bóg. Modlitwa jest tylko narzędziem, dzięki któremu mamy dostęp do wszechmocnego Boga. Będę chciał zilustrować kwestię, czym jest wiara w procesie uzdrowienia poprzez ilustrację zbawienia z łaski przez wiarę w symbolu koła ratunkowego i rąk tonącego. W liście do Efezjan w 2 rozdziale czytamy: albowiem łaską zbawieni jesteście przez wiarę i to nie z was, Boży to dar.
Łaskę Bożą moglibyśmy przyrównać do koła ratunkowego rzuconego przez ratownika, a wiarę do rąk tonącego. I teraz tonący musi się uchwycić koła ratunkowego, jeśli ma być uratowany, ale gdyby ten człowiek wyszedł po zakończeniu akcji ratunkowej i powiedział: ludzie, to moje ręce mnie uratowały, dlatego że ja tymi rękami tak się usilnie trzymałem tego koła ratunkowego, że moje ręce mnie wyratowały. Myślę, że każdy z nas z politowaniem uśmiechnąłby się i powiedział: człowieku, to ratownik cię uratował, rzucając ci koło ratunkowe, a nie twoje ręce cię uratowały. Gdyby nie koło ratunkowe, twoje ręce w niczym by ci nie pomogły. Ja myślę, że to jest dobra analogia tego, czym jest wiara w procesie uzdrowienia. Moc Boża jest tym, co uzdrawia, a wiara pozwala nam właśnie tej mocy Bożej się uchwycić. Pewien duchowny opowiadał historię z swoich początków służby ewangelicznej i miał takie spotkanie, studium biblijne z grupą osób, które były zainteresowane tym. I w pewnym momencie do tego pokoju, gdzie studiowali Biblię, wszedł człowiek uśmiechnięty z wielkim cygarem w ustach i powiedział: chwała Bogu, jestem uzdrowiony. No, ten duchowny był dość skonsternowany, patrząc na to cygaro wystające z ust tego człowieka i zapytał: ale w jakim sensie zostałeś uzdrowiony? Możesz nam powiedzieć, o co chodzi? I ten człowiek powiedział: oczywiście, kilka miesięcy temu miałem zdiagnozowanego raka płuc, a dzisiaj pojechałem na kolejne badania i nie ma śladu po moim raku. Chwała Bogu, jestem uzdrowiony. Po czym ten duchowny zapytał: no ale jak mogłeś być uzdrowiony przez Boga, jeżeli dalej palisz te wielkie cygara? Po tym, czym ten człowiek powiedział: młody człowieku, ty nic nie rozumiesz. Jeśli masz wystarczającą wiarę, to Bóg cię uzdrowi i nie ma znaczenia, jakie prowadzisz życie i nie ma znaczenia, czy palisz wielkie cygara, czy nie. Taki był sposób myślenia tego człowieka i oczywiście miał ku temu pewien powód. Miał osobiste doświadczenie, które przekonywało go, że taki sposób myślenia jest słuszny, bo przecież on doświadczył, jak uważał, cudownego Bożego uzdrowienia, pomimo tego, że dalej palił swoje cygara. Czy wiara w Biblii jest jedynym kryterium cudownego uzdrowienia? Przyjrzymy się temu na przykładzie cudownych uzdrowień, których dokonywał Pan Jezus. Czy wiara jest czymś, czego jeśli mam wystarczająco dużo, to Bóg mnie uzdrowi i nie ma znaczenia, jaki styl życia prowadzę? Czy Bóg uzdrowi mnie w cudowny sposób na podstawie mojej wiary, niezależnie od tego, co robię w moim życiu? To są ważne pytania, na które warto poszukać odpowiedzi. Uzdrowienie Boże rozumiane jest przez wielu jako wypełnienie mocą Bożą i fizyczne uzdrowienie. I Bóg zawsze uzdrowi, trzeba tylko mieć wystarczająco silną wiarę. Taki jest sposób myślenia za tą filozofią i jeżeli nie doszło do cudownego uzdrowienia, to znaczy, że problem jest twoją wiarą. Ty nie masz wystarczającej wiary, aby być uzdrowionym. I taka postawa i taki sposób myślenia może prowadzić do załamania duchowego wielu osób. I przyjrzyjmy się na przykładzie Pana Jezusa, jak to wyglądało w uzdrowieniach, których Pan Jezus dokonywał. Mamy uzdrowienie kobiety, która cierpiała na krwotok i pomyślała, gdybym tylko mogła dotknąć się szaty Jezusa, byłabym uzdrowiona. I Pan Jezus, kiedy już do tego doszło, odwróciwszy się, ujrzał ją, rzekł: ufaj, córko, wiara twoja uzdrowiła cię. I od tej chwili niewiasta była uzdrowiona. Możemy oczywiście popatrzeć na to w ten sposób, że to wiara uczyniła ten cud. Ale jeżeli przyjrzymy się uważnie opisowi tego wydarzenia w Ewangelii, czytamy, że Pan Jezus rozejrzał się i powiedział, kto się mnie dotknął? A uczniowie patrzą zdziwieni, no przecież tłum ludzi się pcha na ciebie, mnóstwo ludzi cię dotyka, o co ci chodzi, Panie Jezu? Ale Pan Jezus poczuł, że moc wyszła z Niego i to była moc uzdrowienia. Także moc uzdrowienia, która wyszła od Pana Jezusa, uzdrowiła ją, a wiara była narzędziem, dzięki której tej mocy mogła się uchwycić i z niej skorzystać. Tak powinniśmy spojrzeć na tą historię. Czy Jezus uzdrowił w Nowym Testamencie każdego, kto miał wiarę? Czytamy o sytuacjach, kiedy Pan Jezus opuścił pewne miejscowości, gdzie jeszcze mnóstwo ludzi zeszło się, aby być uzdrowionymi i powiedział: nie, ja muszę iść dalej, bo dalej muszę głosić Słowo Boże. Jaki był cel uzdrowień, których dokonywał Jezus? Czy uzdrowienia, których Chrystus dokonywał, miały jakiś głębszy cel niż tylko uwolnienie indywidualnej osoby od jej choroby? To są ważne pytania. Jak odpowiedzielibyście Państwo na pytanie, ilu cudownych uzdrowień i wskrzeszeń opisanych w Ewangeliach dokonał Jezus? Wydawałoby się, że to jest wielka liczba, aż trudno by może było zliczyć. Ewangelie opisują przecież sytuację, gdy Jezus uzdrawiał wszystkich mieszkańców danej miejscowości. Ile jednak cudów uzdrowienia, wskrzeszenia indywidualnych osób jest opisanych w Ewangeliach w okresie 3,5-letniej działalności Pana Jezusa na ziemi? Jeżeli weźmie się pod uwagę wszystkie Ewangelie i opisy tych samych cudów, które powtarzają się w różnych Ewangeliach, tych cudów uzdrowień i wskrzeszeń z martwych indywidualnych osób, jest w Biblii pewna charakterystyczna liczba. Jest ich 24. Oczywiście tutaj są wypisane te, które znalazłem. Być może któreś pominąłem. Jestem oczywiście otwarty, żeby dokonać korekty, ale liczba 24 nie jest tak szokująco dużą liczbą. Przyjrzyjmy się wskrzeszeniu syna wdowy z Nain. To wskrzeszenie jest na tej liście 24 cudów Pana Jezusa. Z miasta Nain wychodzi pewien Kondukt pogrzebowy, mnóstwo ludzi zawodzących i płaczących. Jest to pewien pochód, który opuszcza miasto i wychodzi, aby pogrzebać człowieka poza murami miasta. Ale jest też inny pochód, który zmierza w kierunku miasta Nain. Czytamy w Ewangelii Łukasza w 7 rozdziale, a zaraz potem udał się oczywiście Pan Jezus do miasta zwanego Nain i szli z nim uczniowie jego i mnóstwo ludu. A gdy się przybliżył do bramy miasta, oto wynoszono zmarłego, jedynego syna matki, która była wdową, a wiele ludzi z tego miasta było z nią. Ci ludzie starali się pocieszyć, musiała niesamowicie rozpaczać. My może nie jesteśmy dzisiaj przyzwyczajeni do takiej myśli, że w tamtych czasach nie było żadnej opieki społecznej, nie było emerytur, nie było rent i jedynym zabezpieczeniem na starość były dzieci, które troszczyły się o swoich rodziców, kiedy już nie były w stanie pracować. I jeżeli ktoś utracił właśnie dziecko, bo to był jedyny jej syn, to traciła ta osoba tak naprawdę źródło utrzymania. Jej sytuacja była rozpaczliwa, musiała żebrać, chyba że ktoś z rodziny tutaj objął ją pomocą. A gdy ją Pan zobaczył, czytamy, użalił się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. I podszedłszy, dotknął się noszy, a ci, którzy je nieśli, stanęli. I rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. I podniósł się zmarły i zaczął mówić. I oddał go jego matce. Jaka to musiała być radość. Właśnie kiedy Pan Jezus dokonał tego cudu wskrzeszenia. Ale zastanówmy się, czy Jezus wzbudził z martwych syna wdowy z Nain, dlatego że ten syn wdowy miał wystarczająco dużą wiarę? Jest oczywiste, że człowiek już nie żył i nie miał żadnej wiary, a co dopiero wystarczającej wiary, aby mógł być wskrzeszony z martwych. Prawdopodobnie nawet ta wdowa nie oczekiwała, ani się nie spodziewała, że do tego cudu uzdrowienia dojdzie. I prawdopodobnie nie na podstawie jej wiary Pan Jezus dokonał tego uzdrowienia, ale czytamy, że była to matka, której jedyny syn, ona była wdową, już nie miała męża, który mógł się o nią zatroszczyć. To ta jej rozpaczliwa sytuacja spowodowała, że Pan Jezus użalił się nad nią. Jaki jest cel Bożych cudów uzdrowienia w życiu Jezusa? Widzimy, że w każdym przypadku, który przyjrzymy się mu, jaki jest opisany właśnie w Ewangeliach, zobaczymy, że okazanie olbrzymiego Bożego współczucia dla cierpiących jest podstawą każdego z takiego cudu, których dokonał Pan Jezus.
Ale jest tutaj w tym coś więcej. Oczywiście Pan Jezus użalił się nad nią, ale jaki był wynik, jaki był rezultat tego cudu? Czytamy wtedy: lęk ogarnął wszystkich i wielbili Boga, mówiąc: prorok wielki powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się o nim ta wieść po całej Judei i po całej okolicznej krainie. I takie cuda powodowały, że w kolejnych miejscowościach, do których udawał się Pan Jezus, ludzie czekali na Niego, aby być uzdrowieni, ale też aby słuchać Słowa Bożego. Także cel Bożych cudów uzdrowienia w życiu Jezusa to okazanie olbrzymiego Bożego współczucia dla cierpiących, ale również przyniesienie chwały Bogu. Boże cuda uzdrowienia mają na celu więcej niż indywidualne uzdrowienie chorego. W centrum Bożych cudów jest Bóg, a nie człowiek i jego wiara. Tak należy na to spojrzeć z biblijnej perspektywy. Celem Bożych cudów jest nie tylko uzdrowienie człowieka z choroby. Cokolwiek dzieje się przy okazji tego cudu w życiu samego chorego człowieka i jego otoczenia, ma przynieść największą możliwą chwałę Bogu. I teraz zastanówmy się nad kwestią, jaką rolę odgrywają tutaj czynniki stylu życia i przestrzeganie przez nas zasad zdrowego życia. Kiedy Pan Jezus uzdrowił chorego nad sadzawką Betesda, później spotkał go w świątyni i rzekł do niego coś charakterystycznego. Oto wyzdrowiałeś, już nigdy nie grzesz, aby ci się coś gorszego nie stało. Oczywiście Pan Jezus wiąże tutaj chorobę tego człowieka z jakimiś grzechami, które były w jego życiu. Najprawdopodobniej chodziło o to, że jego choroba była spowodowana przez jakieś błędy, jakieś grzechy, jakieś zaniedbania w jego życiu. Nie sądzę, że Pan Jezus miał tutaj na myśli, że była to kara Boża stricte. Tutaj poucza go, aby teraz zmienił swój styl życia, aby na niego coś gorszego jeszcze nie przyszło. Także te czynniki stylu życia mają olbrzymie znaczenie. Oczywiście Bóg w pewnych sytuacjach decyduje nawet pomimo naszych zaniedbań, nawet pomimo naszych błędów i lekceważenia czynników zdrowego stylu życia w naszym życiu, aby nas uzdrowić w nadnaturalny sposób. Ale w dzisiejszych czasach myślę, że nie jest to regułą. Bóg chce, abyśmy przestrzegali praw zdrowia i aby to przyczyniało się do ustrzeżenia nas od choroby. Każdy z nas może zadać sobie pytanie, jeżeli my będziemy dalej lekceważyć czynniki stylu życia, W sytuacji, kiedy Bóg nadnaturalnie nas uzdrowi, czy przyniesie to chwałę Bogu tak naprawdę? Także jest miejsce dla czynników stylu życia, jest też dzisiaj zupełnie inna wiedza w społeczeństwie na temat tego, co służy naszemu zdrowiu. Jest wiele naturalnych terapii, które są dostępne, jest znacznie lepsza opieka medyczna. Także nie ma aż takiej potrzeby nadnaturalnych cudów, jaka była w czasach Pana Jezusa. I nie ma też kolejnego wątku, który pojawia się w uzdrowieniach Pana Jezusa. Głębokim korzeniem Bożych cudów uzdrowienia jest Boży charakter i Boże olbrzymie współczucie dla cierpiących. To jest punkt numer 1. Rezultatem cudów uzdrowienia jest coś więcej niż indywidualna osoba. Jest to przyniesienie chwały Bogu. To jest punkt numer 2. Ale jest jeszcze punkt numer 3. Celem Bożych cudów uzdrowienia w życiu Jezusa było też uwierzytelnienie Jezusa jako Syna Bożego. To było szczególnie potrzebne w ziemskiej misji Chrystusa. Czytamy w Ewangelii Jana, 5 rozdział, 36 werset. Ja zaś mam świadectwo, które przewyższa świadectwo Jana, mówi o sobie Pan Jezus. Dzieła bowiem, które mi powierzył Ojciec, abym je wykonał, te właśnie dzieła, które czynię, świadczą o mnie, że Ojciec mnie posłał. Te wszystkie cuda, których dokonywał Pan Jezus, były potwierdzeniem Jego boskiej misji. Dlatego, że łatwo było przyjść i powiedzieć, ja jestem Synem Bożym, Bóg posłał mnie dla zbawienia ludzkości, ale udowodnić takie twierdzenie i przekonać ludzi, aby to przyjęli, to zupełnie inna sprawa. I te wszystkie cuda, których dokonywał Pan Jezus, miały służyć właśnie uwierzytelnieniu Go jako Mesjasza. W Ewangelii Jana 10:25 czytamy dyskusję Jezusa z Żydami. Odpowiedział im Jezus: powiedziałem wam, a nie wierzycie. Dzieła, które ja wykonuję w imieniu Ojca mojego, świadczą o mnie. Jakby Pan Jezus mówił, jeżeli mojemu słowu nie wierzycie, to okej, ale wierzcie tym cudom, które dokonują się przez moje ręce, bo wielu składało świadectwo, że jeszcze nigdy żeśmy nie widzieli, żeby takie cuda się dokonywały. W Ewangelii Mateusza, 9 rozdział, 2 werset, czytamy niezwykłą historię o paralityku, którego czterech przyjaciół spuściło z dachu przed oblicze Pana Jezusa, aby mógł być uzdrowiony. A oto przynieśli mu sparaliżowanego, leżącego na łożu. A gdy Jezus ujrzał wiarę ich, co jest ciekawe, gdy ujrzał wiarę tych przyjaciół, którzy przynieśli go na łożu sparaliżowanego, nie wiarę samego sparaliżowanego, rzekł do sparaliżowanego: ufaj, synu, odpuszczone są grzechy twoje.
Pan Jezus najwyraźniej jako pierwszą i najważniejszą potrzebę tego człowieka rozpoznaje potrzebę odpuszczenia grzechów i pojednania go z Bogiem. Prawdopodobnie człowiek ten również nabawił się choroby na skutek jakiegoś grzechu i był przerażony tym, że łaska Boża od niego się odsunęła, że teraz cierpi na skutek niełaski Bożej i na skutek właśnie przekleństwa grzechu. Taki był sposób myślenia ludzi w tamtych czasach. Widzimy to w sytuacji, kiedy przyprowadzono śleponarodzonego do Pana Jezusa i ci nawet apostołowie mieli problem, kto zgrzeszył? Czy rodzice, czy ten człowiek? No nie ten człowiek, bo przecież się ślepym narodził, to musieli zgrzeszyć jego rodzice. Ale jak to, żeby za grzechy właśnie rodziców było ukarane dziecko? To im się nie mieściło w głowie. I Pan Jezus powiedział, że ani tak, ani tak nie jest, że czasami choroba jest konsekwencją skutków grzechu. Każdy z nas żyje na świecie, który jest skażony grzechem. Uzdrowienie ciała, którego dokonywał Jezus w tym wypadku, było symbolem i świadectwem tego, że Jezus ma moc uzdrowić także chorą duszę i odpuścić jej grzech. I takie świadectwo złożył Pan Jezus przed faryzeuszami, którzy zrzymali się, jak to On może mówić, że grzechy odpuszcza. A Pan Jezus mówił, żebyście wiedzieli, że mam moc odpuszczać grzechy, to go tutaj uzdrowię. Bożym pragnieniem jest, by nasze uzdrowienie było całościowe, nie tylko by uzdrowione zostało ciało, ale też uzdrowiona została dusza na skutek uwolnienia od ciężaru winy, grzechu poprzez okazanie miłości Bożej w przebaczeniu. Mężowie izraelscy, czytamy w kazaniu Piotra, które wygłasza w czasie Zielonych Świątek. Posłuchajcie tych słów Jezusa Nazareńskiego, męża, którego Bóg wśród was uwierzytelnił przez czyny niezwykłe, cuda i znaki, jakie Bóg przez niego między wami uczynił, jak to sami wiecie. On wskazuje im, wy dobrze wiecie, co działo się, czego dokonywał Pan Jezus, jak Bóg uwierzytelnił go przez cuda, znaki i czyny niezwykłe. To był proces, który był potrzebny, żeby zbudować autorytet i przekonanie ludu, że Jezus jest Mesjaszem, że Jezus jest tym obiecanym Zbawicielem. Jezus dokonywał masowych uzdrowień, także po to, by potwierdzić wiarygodność tego, kim jest Synem Bożym. Taka myśl ciekawa z książki Życie Jezusa, mojej ulubionej chrześcijańskiej autorki. Bóg pragnie, aby nasze otępiałe umysły zostały ożywione i potrafiły odróżnić Jego miłosierdzie i chwalić Go za objawienie Jego mocy. Bóg pragnie, abyśmy Go poznali przez Jego dary, które w myśl Jego intencji mają się stać dla nas błogosławieństwem. Cud dokonany przez Jezusa miał służyć realizacji tego celu.
Ta książka jest w ogóle jedną z najczęściej wypożyczanych biografii Pana Jezusa w prestiżowej amerykańskiej Bibliotece Kongresu. Zawiera takie niesamowite podsumowanie tego, o czym do tej pory rozważaliśmy. Studiując cuda w Nowym Testamencie, cuda w życiu Pana Jezusa, odkryjemy, że Jezus czasami uzdrawiał całe grupy ludzi. Chrystus uzdrawiał pojedyncze osoby i dokonał 24 indywidualnych cudów uzdrowienia i wskrzeszenia, które zostały opisane w Ewangeliach. Podstawą cudów Jezusa było Jego olbrzymie współczucie dla cierpiących. Celem Jego cudów było oddanie chwały Bogu. Cuda odgrywały też swoją rolę w uwierzytelnieniu Jego boskości. Znajdziemy też szereg przypadków w Nowym Testamencie, w których te trzy rzeczy, współczucie, oddanie chwały Bogu i uwierzytelnienie boskości, są przemieszane, a wiara odgrywa dodatkową rolę w procesie uzdrowienia. Nie jest tak zawsze, ale czasami Bóg, uznając i nagradzając wiarę człowieka, dokonuje dla niego cudownego uzdrowienia. Także jaki jest cel Bożych cudów uzdrowienia w życiu Jezusa? Podsumujmy te cztery punkty. Okazanie olbrzymiego Bożego współczucia dla cierpiących, przyniesienie chwały Bogu, uwierzytelnienie Jezusa jako Syna Bożego, uznanie i nagrodzenie wiary indywidualnych osób. Czasami to jest podstawą właśnie cudu uzdrowienia, którego dokonał Pan Jezus. Warto zauważyć też, że Boże uzdrowienie nie zawsze przychodzi tylko poprzez nadnaturalny cud. Czasem jest też wynikiem zastosowania pewnej terapii. W stosunku do króla judzkiego Hiskiasza taka terapia z fig została zastosowana. Czytamy o tym w drugiej Księdze Królewskiej. Następnie Izajasz, prorok, polecił: przynieście placek z fig, a gdy przyniesiecie i położycie go na wrzód, zagoi się. Także tutaj to uzdrowienie nastąpiło w procesie pewnej naturalnej terapii, którą Bóg zalecił. Pamiętajmy o tym, że Boże uzdrowienie jest całościowe, przychodzi różnymi metodami. Nie zaniedbujmy czynników stylu życia, nie zaniedbujmy naturalnych terapii, jeżeli mamy do nich dzisiaj dostęp. Bóg działa również poprzez swoje prawa i za to niech będzie Mu chwała, że chce nas uzdrawiać na wiele różnych sposobów. I dziękuję Państwu serdecznie za uwagę. To wszystko, co przygotowałem na dzisiaj. Zapraszam na kolejny program, który niedługo się ukaże z tej serii. Do widzenia.